Witamy Państwa na bazie numer e, dwa. Dzisiaj odmładniamy osobę, która już przekazaliśmy imiona i tylko hasło przekażemy. O to była prośba. I e, tutaj e, wszyscy gotowi. Przekazane są imiona, wizerunek i ta osoba była już oczyszczona. Teraz się odmładnia. Od, odnawia komórkę macierzystą, tak dosłownie. Tu się nie martwcie, że moje ręce mam jak zranione, bo nie mojego kota chwyciłam. Myślałam, że mojego, to był obcy kot i mnie <laughs> podrapał. Zdarza się. Zagoi się. Dobrze. I hasło wzrastamy. To jest kobieta.
Okay, das, das Scan ist jetzt, wir sind schon auf dem Weg zur orangenen Vase.
Zobaczymy, czy skan przepuści. Już lewitują tam do pomarańczowej półkuli. Zobaczymy, czy jest w wodzie.
Die öffnet sich, wir schweben rein.
Lewitują do środka.
Die schwarzen Umrisse sind sichtbar, das Wasser ist in Bewegung.
Jest, jest w wodzie, jest, jest. Nic nie załapała do tej pory, bardzo się cieszymy. Już jest w płukaniu, zaraz zobaczymy, jakie pierwsze kolory wychodzą.
Ja, die erste Farbe, was rauskommt, äh, war rot.
Pierwsze komórki są wypłukiwane. Czerwone, układ krwionośny. Jest jako pierwsze organy są e, układu krwionośnego właśnie wypłukiwane.
Jetzt kommt gerade braun dazu.
I brązowa e, farba to jest układ e, pokarmowy, jest wypłukiwany. Komórki układu pokarmowego. Zaczyna zawsze wypłukiwać od tych najcięższym stanie komórki, gdzie są te organy.
Kommt gerade grün dazu.
Zielona farba, zmiany genetyczne komórki.
Jetzt werden die Umrisse so ein dunkles Grau.
Jest, e, e, już się rozjaśnia. Simone, weil jetzt muss die Hunde reinlaufen. Moment, ja tylko tutaj muszę coś sprawdzić, bo mi tutaj wszystko działa dobrze. Następnie cały czas się odbywa, rozjaśnia się, ta istota rozjaśnia. Cieszymy się.
Jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
No już te kolory wszystkie są wymieszane po bokach, także już nie widać, jaka następna, e, jakie następne organy są wypłukiwane, jakie kolory opuszczają właśnie to ciało. To jest proces, który musi trwać na tyle, na ile jest potrzebny, żeby wszystkie komórki były wypłukane z informacji. I wtedy, jak jest przezroczyste ciało, teleportowane jest do góry, do szklanej półkuli.
Es ist so ein helles Grau die Umrisse.
No już, już rozjaśnia się cały czas. Płukanie jest intensywne. Taka energetyczna ósemka cały czas obraca, wypłukuje.
Jetzt wird es gerade positiv auf der Vase.
No i pozytywna energia wypełnia w tej chwili tą pomarańczową półkulę. Wypłukiwanie informacji jest przyspieszone i wzmocnione. To do, jest znak, że ostatnie organy są wypłukiwane i to są te najmniej obciążone już. I dlatego to jest przyspieszone wypłukiwanie wtedy, idzie szybciej.
Jetzt wird es gerade so ein schmutziges Weiß, die Umrisse.
No, kremowa się robi. Zawsze się cieszymy, jak ktoś idzie na odnowienie komórki macierzystej i już był oczyszczony i nie załapał żadnego chipa, znaczy się, że dobrą drogą idzie silna istota.
Das ist so ein ganz kräftiges Weiß, die Umrisse.
No już biała jest, bia-, bialutka się robi już. Bardzo dobrze. To już ostatnie już, y, najmniejsze organy, najmniej obciążone są wypłukiwane w tej chwili. No amore.
Jetzt öffnet sich langsam die Vase.
Już się portal tam do szklanej półkuli otwiera i to jest już oznaka, że cała grupa za chwilę będzie lewitować tam i będą oczekiwać przy stole kryształowym na teleportację tej istoty z wody turkisowej. Za chwilę dobiega końca ten proces.
So langsam werden die Umrisse durchsichtig.
Już zaczyna zanikać, zrobić się przezroczysta. To już jest już końcóweczka. Nie, nie. Jakby ciebie wypłukali, to by nic z ciebie nie zostało, Adaś. Hmm. Ja.
Jetzt steigt man langsam Richtung Öffnung.
No i cała grupa już lewituje tam tym portalem do góry i czekają teraz przy stole na tą istotę.
Die Umrisse sind verschwunden, das Wasser läuft ab.
I już teleportowała tam na stół kryształowy. Za chwilę portal w podłodze się zamknie.
Das Portal schließt sich, der Scan fährt runter.
Już zamyka się i woda już jest spuszczana, jest na stole, już są przy niej i skan zjeżdża i zaczyna ściągać warstwa po warstwie od głowy do stóp do momentu odkrycia komórki macierzystej czerwonej z błękitnym punktem, bo to jest to archiwum informacyjne, które już jest uszkodzone i informacje są pozmieniane do wszystkich, we wszystkich organach, także tu będzie wymiana od nowa informacji do pierwotnych, jakie były.
Okay, fängt es an abzutragen. Okay, jetzt haben wir ein Viertel geschafft.
Cały czas ściąga warstwę.
Okay, jetzt hat es gestoppt.
Stop. Już jest komórka macierzysta odkryta.
Und zwar ist das ähm, in der Mitte am Hals, da wo Schlüsselbein, da ist die.
W tym miejscu się znajduje, tutaj gdzie jest ten dołek, tutaj w głębi komórka macierzysta siedzi. Dobrze.
Ray steht schon da, fährt langsam runter.
I już skan z warstwami podjechał do góry, Rafael przyciągnął szaraka robota i bierze namiary ta igła na ten błękitny punkt i zaczyna zjeżdżać.
Sticht jetzt gerade hinein.
Już weszła do tego błękitnego punktu, do archiwum i zaczyna się wymiana od nowa informacji całego ciała, wszystkich komórek, wszystkich organów.
Das ist, äh, sind ganz viele Violetttöne, wo dann auch noch äh, so richtiges dunkles Violett, solche Herzen reinfließen.
No, ta informacja wygląda, ma jasno-fioletowy kolor, błyszczący, a w tym y, jakby ciemne fioletowe serduszka takie, jakby były w tym, w tym, w tym, w tej informacji i już jest wymiana od nowa informacji we wszystkich organach tam w tym archiwum i czekamy, aż się zakończy. Ups, żeś mi obpiął bluzeczkę, przepraszam. Nie z mojej winy, niespecjalnie, <laughs> Adaś chyba mi.
Fließt weiter rein.
Cały czas jest wymieniana informacja, owa informacje, cały zespół informacji. Musimy odczekać ten moment. Adaśku. Ja, geh weiter, geh weiter.
Da fließt immer noch rein.
Cały czas jest to jest, odbywa się w powolnym tempie. U każdej osoby jest inaczej.
Bewegt sie sich gerade ein bisschen.
U jednych dłużej, u, w zależności jakie tam były właśnie zmienione informacje, w jakiej ilości. Już igła akurat się poruszyła do góry, znaczy, że proces, proces odnowy wszelkich informacji w komórkach, w całym archiwum został zakończony.
Okay, jetzt hat sie die Zelle verlassen.
Już igła podjechała do góry z tym ramieniem, Rafael odstawia do laboratorium w tej chwili.
Raphael räumt Raphael weg. Der Scan fährt wieder runter.
I skan już zjeżdża, zaczyna kompletować ciało od nóg do głowy, oddaje warstwa po warstwie. W tej chwili to się odbywa w bardzo szybkim tempie, bo tu już nie jest ostrożność zachowana na odkrycie właśnie tej komórki macierzystej. Teraz jest kompletowane ciało. Czekamy do ostatniej warstwy, jak będzie oddana.
<clears throat> Jetzt äh, bis zur Nasenspitze schon fertig.
Już, już nos jest kompletowany. Także jak ta istota przechodzi poprzez skan tam do pomarańczowej półkuli, automatycznie jest ochrona i aura jest ściągana i teraz zostanie wszystko odnowione.
Jetzt hat er gestoppt schon, fährt nach oben.
Już ostatnia warstwa została oddana, skan pusty odjechał do góry.
Sie hat ihre Aura und ihren Schutz.
Nowa aura została założona i ochrona planetarna nowa też. I czekamy teraz. Tam się znają, bo już była na bazie pierwszej.
Es tanzt gerade.
No, zeszła ze stołu i se zaczęła tańczyć z radości.
Er bedankt sich, ja.
Bardzo się cieszy.
Es öffnet sich auch schon das Portal.
Składa podziękowania wszystkich. Już się portal w podłodze tam otworzył.
Ja, es tanzt zum Portal und ja, <laughs> sie tanzt gerade zum Portal hin und verabschiedet sich jetzt.
Ten zjazd ze ślizgawką. Hmm? No i żegna się i tańczy jeszcze raz tam, zanim wejdzie do portalu.
<laughs> Rutscht runter da.
Już szczęśliwa kiwnęła ręką, machnęła im ręką i zniknęła. W tej chwili doszło do połączenia z ciałem fizycznym i od tego momentu zaczynają się zmiany w ciele fizycznym. Będą wymieniane informacje we wszystkich komórkach, we wszystkich organach. To jest proces, który trwa, to nie od razu się staje. Tak? I gratulujemy z całego serca, wszystko się zmieni od tego momentu, a symptomy dolegliwości tam, gdzie są wymiany, coś jest uszkodzone, będą odczuwalne, tak? Także, kochani, zostańcie zdrowi i namaste. Dbajcie o siebie. Gel Adaś.